Siemaneczko, witam Was ponownie. Dzisiaj widzimy się prosto z mojej takiej domowej siłowni. Mam godzinę 13, więc zrobimy sobie bardziej rozciąganie, rolowanie, jakiś taki delikatny trening, bo później o godzinie 18 mamy kolejny i dzisiaj jest akurat trening siłowy w klubie. Więc żeby się nie zajechać, ale żeby fajnie sobie te mięśnie to wszystko pobudzić, żeby później po prostu mieć w sumie lżej, jakby się to tam mówi, no. Więc ja nie przedłużam, bierzemy się za robotę. Dobra, teraz sobie przejdziemy do szybkiego plyo, kilka ćwiczeń, następnie na delikatne obciążenia. Dobra, teraz zrobimy sobie kilka powtórzeń martwego ciągu, przejdziemy na TRX-y i w sumie zakończymy.
Dobra, słuchajcie, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Szybki rozruch przed treningiem, za 2 godzinki ruszamy, więc pora na chwilę relaksu i ogień. Widzimy się w następnym odcinku.